Sporo lat za tobą, każdy nadal tutaj wierzę. Pożegnanie kadry, my przyjdziemy tam dla ciebie. To ten wzór, co na plecach ma dwudziechę. W meczu z nimi ostatni udział bierze. Bardzo miły człowiek i dobry zawodnik. Za wkład dla drużyny, teraz sobie już odpocznij. Przyczynił się nieraz do kolejnych zwycięstw. Jest to pewne, że też w głowie ma drużynę. A więc życzę ci wszystkiego, co jest najlepsze. Nawet z wiekiem to dobrze, z piłeczką tu biegnie. Dla nas jesteś pierwszy i nieważne, jakie miejsce na boisku zostawiłeś, coś więcej niż serce. O przegranej nie ma mowy, ty na każdy mecz gotowy, to co musisz, to to zrobisz. W twoją stronę te pokłony, więc do góry głowy. To piosenka tutaj o nim, piosenka tutaj o nim. W twoją stronę te pokłony, więc do góry wszyscy głowy. To piosenka tutaj o nim. Piosenka tutaj o nim. Ciągle dobra gra, jeszcze lepsza już za drzwiami. Dziękujemy Piszczek za to, co zrobiłeś dla nich. 66. mecz, a za tobą fani. Dziękujemy tobie Piszczek, nadal jesteś tutaj z nami. Ciągle dobra gra, jeszcze lepsza już za drzwiami. Dziękujemy Piszczek za to, co zrobiłeś dla nich. 66. mecz, a za tobą fani. Dziękujemy tobie Piszczek, nadal jesteś tutaj z nami. Ciężkie treningi, wiesz co to jest. Każdy dzisiaj z fanów ci wysyła 5. 66. mecz, było ich 65. To jest jak ostatni dech, pokażesz najlepiej się. Piszczek to zawodnik, wiem. Jesteś dla nas bardzo ważny, jesteś z nami i przyczyniasz się jak w 2-0 z Niemcami. Na boisku jest lubiany, gramy z tobą trybunami. Nigdy nie będzie tu sam, to coś jak odwieczny plan. Piłka leci do tych bram i to nie jest żaden fart. Znowu nadchodzi akcji rajd. Piszczek, dawaj. Dawaj bramę nam, kiedy znowu wchodzi na boisko. Czy wysoko, czy jest nisko, czy jest słońce, czy jest ślisko. Każdy zna twoje nazwisko. Każdy zna twoje nazwisko, dziękujemy ci za wszystko. Czy jest słońce, czy jest ślisko, każdy zna twoje nazwisko. Także jeszcze raz, dziękujemy ci za wszystko. Ciągle dobra gra, jeszcze lepsza już za drzwiami. Dziękujemy Piszczek za to, co zrobiłeś dla nich. 66. mecz, a za tobą fani. Dziękujemy tobie Piszczek, nadal jesteś tutaj z nami. Ciągle dobra gra, jeszcze lepsza już za drzwiami. Dziękujemy Piszczek za to, co zrobiłeś dla nich. 66. mecz, a za tobą fani. Dziękujemy tobie Piszczek, nadal jesteś tutaj z nami.
Cześć, tu Qesek. Mam nadzieję, że piosenka, którą razem stworzyliśmy z Insidem, Wam się spodobała. Pisaliście w komentarzach i widziałem, że bardzo chcieliście, żeby właśnie o Piszczu ona powstała. My, tworząc ten utwór, chcieliśmy podziękować Łukaszowi za wszystkie mecze rozegrane z orzełkiem na piersi i za serce zostawione na boisku. Dzisiaj Piszczu zagra ostatni mecz dla Polski. Trzymajmy za niego kciuki i pamiętajmy, że to nie jest ostatni mecz w jego karierze, więc cały czas możemy go wspierać i mu kibicować w meczach granych dla Borussii Dortmund. Zdecydowaliście, że następna piosenka ma być o Van Dijku, więc teraz możecie usłyszeć jej fragment.
Się dzieje, to nie są puste nadzieje. Van Dijk stoi tak jak mur, szybko piłkę ci wywieje. Kiedy gra, to najlepszy jest obrońca na tym świecie, w najsilniejszej lidze.
W komentarzu napiszcie, o jakim piłkarzu ma powstać kolejna piosenka. Do Was należy decyzja. Zostawcie łapkę w górę, jeśli ten film Wam się spodobał. Subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić kolejnych piosenek. Lecimy po 320 tysięcy subów. Jak ta liczba wybije, zrobię konkurs o piłkę z autografem Wojtka Szczęsnego, więc kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole. Udostępniajcie dzisiejszą piosenkę, niech ona dotrze do jak największej ilości osób, a może nawet do samego Łukasza. Zachęcam Was do obejrzenia piosenek znajdujących się już u mnie na kanale. Tutaj macie playlistę. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć!
Ciągle dobra gra, jeszcze lepsza już za drzwiami. Dziękujemy, Piszczek, za to, co zrobiłeś dla nich. 66. mecz, a za tobą fani. Dziękujemy tobie, Piszczek, nadal jest.